Tych prezentów nie kupuj. No dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie, takim dosyć spontanicznym, nie ukrywam, dlatego że gdzieś mi się ten temat zawieruszył i dopiero wczoraj na niego trafiłam i przypomniałam sobie, że miałam go nagrać, a jest to tak naprawdę ostatni moment, bo chcę opowiedzieć o kilku propozycjach prezentów, których moim zdaniem nie warto kupować. Oczywiście to jest takim zaznaczeniem, że o ile nie znamy czyjegoś gustu, czy po prostu kogoś dobrze nie znamy i nie mamy pewności, że taki prezent na przykład jednak by się spodobał. Ok, więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Numer jeden to zwierzęta. Bardzo dużo się słyszy o tym, zwłaszcza jeżeli gdzieś tam obserwujecie takie profile y, schronisk, że jest bardzo dużo takich sytuacji, gdzie ludzie kupują zwierzęta czy przyjmują zwierzęta, przede wszystkim szczeniaki czy małe kociaki, y, na, jakby na prezent świąteczny, a po tygodniu, dwóch, po świętach te zwierzęta trafiają masowo do schronisk, dlatego że są wyrzucane, zostawiane gdzieś, bo po prostu ludzi to przerasta. Ja generalnie jestem bezwzględna, jeżeli chodzi o zwierzęta, to tutaj dla mnie nie ma żadnego wytłumaczenia i dla mnie takie zachowanie to jest głupota. A dzieje się to bardzo często właśnie dlatego, że ludzie podejmują takie spontaniczne decyzje, traktując zwierzęta jak rzeczy, jak zabawki, które właśnie można sobie kupić, a po tygodniu jak się znudzą, po prostu się ich pozbyć. No to tak nie działa i nie powinno tak działać, jest to po prostu dla mnie coś strasznego i uważam, że kupowanie zwierząt na prezent nie jest dobrym pomysłem, zwłaszcza jeżeli to nie jest świadoma, przemyślana decyzja osób, które zdają sobie sprawę z tego, jak duży to jest obowiązek, ile to pracy, zwłaszcza ze szczeniakiem jest i ile trzeba mu czasu poświęcić. I potem właśnie tak to wygląda, że te zwierzęta niestety, ale no, no nie mają takiej opieki, jaką powinny mieć, albo są oddawane do schronisk. To jest, to jest ogólnie taki prezent, który moim zdaniem powinien, jeśli już to jakby zostać zainicjowany przez rodziców, tak, którzy wcześniej świadomie przemyśleli decyzję, którzy chcą zaopiekować się tym szczeniakiem, tak? Nie na zasadzie, że o, dziecko ma kaprys, to my kupimy mu pieska, a po dwóch tygodniach oddamy go do schroniska. Nigdy nie powinno być sytuacji, w której na przykład, nie wiem, dziadkowie bez konsultacji albo, nie wiem, jakaś ciocia, wujek czy ktokolwiek e, kupi zwierzaka dziecku bez właśnie konsultacji z rodzicem w prezencie, żeby, e, wiecie, rodzicowi było głupio i nie odmówił wcześniej, no nie? To jest dla mnie totalnie nieodpowiedzialne i e, uważam, że za mało się o tym mówi. Więc numer jeden, zwierzęta. To nie jest, e, to nie jest rzecz, to nie jest e, coś, co można sobie, z czym można się pobawić przez jakiś czas, a potem się tego pozbyć, a niestety tak bardzo często kończą się tego typu prezenty. Kolejna rzecz może być trochę, no nie wiem, nietypowa dla niektórych, ale ubrania w przypadku osób dorosłych. Właśnie, jesteśmy dorośli, mamy różne gusta, mamy różne upodobania, tak? Jeden lubi takie kolory, inny takie, jednemu w takich dobrze, drugiemu w takich, nie wiem, jeden nie lubi Na przykład wełny, inny nie lubi czegoś innego, tak? Mamy właśnie różne preferencje co do materiałów, kolorów, em, fasonów, krojów, e, i generalnie tego, co lubimy nosić, tak? I ogólnie moim zdaniem nie jest to takie wcale proste, żeby kupić osobie dorosłej, e, ciuch, który faktycznie przypadnie jej do gustu. Wiadomo, jeżeli się bardzo dobrze znamy, no nie wiem, są dwie przyjaciółki, które znają, e, na wylot swój styl i dobrze wiedzą, co której się spodoba, no to wtedy to trochę inaczej wygląda, tak? Ale no umówmy się, tak? Jeżeli na przykład mama kupuje córce, to nie zawsze może do końca znać jej styl i po prostu kupić jej coś, co podoba się bardziej jej, tak? Czyli mamie, a nie tej córce, bo po prostu no nie potrafi się do końca wczuć gdzieś tam w ten jej styl. No i podobnie będzie w przypadku innych osób. No wydaje mi się, że właśnie te prezenty ubraniowe mogą być takie trochę ryzykowne, że tak powiem. Inaczej jest kupować coś dziecku, tak, bo gdzieś tam dzieci aż tak dużej wagi do tego nie przywiązują. Natomiast w przypadku osób dorosłych, no to jednak gdzieś tam ten ubiór, e, na ten ubiór zwracamy uwagę i nawet powiem Wam tak, mój mąż e, nie jest jakimś e, wielkim fanem mody, tak generalnie on lubi takie bardzo proste e, stylówki, że tak powiem. I e, podobają mu się często inne rzeczy niż mi, tak? Ja bym bardziej chciała, żeby on gdzieś tam poszedł w tą modę, a on totalnie, totalnie tego nie chce i nawet nie lubi przymierzać rzeczy, które gdzieś tam ja mu pokazuję jako te, które mi się podobają. I na przykład ja nie lubię kupować mu rzeczy, dlatego że nigdy nie wiem, oczywiście oprócz na przykład t-shirta czy bluzy, no to wtedy mniej więcej jestem w stanie ocenić, czy to mu się spodoba, no ale widzę na przykład jakąś fajną koszulę albo coś tam innego i zastanawiam się, no dobra, kupię, ale okaże się, że on jednak tego nie będzie e, chciał nosić, więc nawet w przypadku tak bliskich osób to też może różnie bywać, tak? Ja nigdy nie jestem pewna, czy trafię w jego gust, czy nie. Także wydaje mi się, że warto jednak albo dopytać, albo postawić na coś innego, bardziej takiego neutralnego. Numer trzy to nadmiar zabawek. I to oczywiście, wiadomo, dotyczy dzieci, zwłaszcza jeżeli w rodzinie jest ich mało. Na przykład jedno dziecko, dwoje dzieci, to wtedy wiadomo, że e, większość dorosłych na święta kupuje tym dzieciom zabawki i to często, gęsto więcej niż jedną, tak? A moim zdaniem nie jest to zbyt potrzebne, zważywszy na to, że właśnie dzieci dzisiaj naprawdę mają tych zabawek aż nadto i dosłownie nie wiedzą już, czym się bawić. I tak naprawdę kupując coraz więcej i więcej, tylko działamy im na szkodę, tak? Bo, bo one nawet nie są za bardzo w stanie skupić się właśnie na jednej zabawce, tylko gdzieś tam cały czas z tyłu głowy mają, że tych zabawek jest tyle, że no to jest tak jak w przypadku na przykład dorosłych osób, które otwierają pełną szafę, z której wysypują się ubrania, jest ich tak dużo, że wręcz totalnie nie wiemy już, co tam mamy i w co możemy się ubrać, no nie? Nie mamy się w co ubrać mimo pełnej szafy. I podobna sytuacja jest w przypadku właśnie dzieci, które mają dużo zabawek i otwierając tą szafkę czy szufladę z zabawkami, dzieci tak samo jak my mogą czuć się przytłoczone.
I ja też nie powiem, jestem temu winna, bo w przeszłości zdarzało się, że kupowaliśmy z Pawłem dla jego bratańcy i bratanka właśnie nawet po kilka prezentów na święta i dzisiaj uważam to za niepotrzebne, dlatego że, że no tak jak mówię, dzieci mają dzisiaj naprawdę bardzo dużo i zwyczajnie nie potrzebują aż tyle, no nie? I tutaj nie chodzi o to, żeby właśnie w ogóle nic nie dostawały, ale żeby jakby to było takie rozsądne, no nie? Jakby rozsądne dawanie, dzielenie się prezentami. I tak jak w jednym z filmów o właśnie o tym, jakie moje są propozycje prezentowe, mówiłam, że my z rodziną zrezygnowaliśmy z prezentów, tak właśnie jeżeli chodzi o dzieci, to jednak tutaj zostaliśmy, że dzieciom owszem kupujemy prezenty, no ale raczej my tutaj postawimy po prostu na taki zdrowy rozsądek i to nie będzie, nie wiem, dwa czy trzy prezenty na dziecko od jednej osoby, tylko no w naszym przypadku po prostu po jednym prezencie tak normalnie. Numer cztery, coś na co Cię nie stać. I to jest taki punkt, słuchajcie, z jednej strony no oczywisty, a z drugiej okazuje się, że no nie do końca, dlatego że zdarzają się sytuacje, że ludzie zwyczajnie zadłużają się, żeby kupić e, prezenty innym. No niestety, ale y, ta presja społeczna, w której wiele osób żyje, sprawia, że no, że ludzie kupują prezenty ponad stan, ponad to, co ich stać, tak? Spotykają się raz na jakiś czas z rodziną, chcą się pokazać, chcą zabłysnąć, chcą gdzieś tam zyskać w oczach i kupują prezenty, na które, no nie daj Boże, muszą brać kredyt, czy zaciągać właśnie, nie wiem, debet, czy jakieś chwilówki, czy cokolwiek takiego. No moim zdaniem jest to, no niestety, jakby bądźmy szczerzy, dosyć nieodpowiedzialne zachowanie. I oczywiście ja tutaj rozumiem, że ktoś właśnie chce sprawić przyjemność, a może nie do końca właśnie go stać, ale wydaje mi się, że o takich rzeczach warto myśleć wcześniej, tak? Mamy tak naprawdę jedenaście miesięcy przed grudniem, kiedy możemy się przygotowywać do tych prezentów i powoli, powoli sobie odkładać, a nie zostawiać tego na ostatnią chwilę. Natomiast jeżeli ktoś nie jest w stanie sobie odłożyć, tak, tylko musi ostatecznie na przykład wziąć jakąś chwilówkę czy zaciągnąć e, dług na karcie kredytowej, no to wydaje mi się, że jednak warto postawić na trochę tańsze prezenty e, albo na prezenty własnoręcznie zrobione niż na jakieś super drogie, które tak naprawdę spowodują, że pogorszy się e, nasza sytuacja finansowa. I tylko będziemy pogłębiać te swoje e, złe nawyki finansowe i tak naprawdę nie dojdziemy do takiego momentu, w którym faktycznie będzie nas stać na kupienie jakichś droższych prezentów. Dlatego, tak jak mówię, jeżeli mamy w planach kupić coś drogiego, to lepiej zacząć się przygotowywać już wcześniej. Im wcześniej, tym lepiej. Tak naprawdę już od stycznia możemy powoli, powoli co miesiąc odkładać sobie właśnie fundusze na prezent na grudzień, tak? Bo dlaczego by nie? Dlatego tutaj jeszcze wspomnę, tak istotne jest, zwłaszcza w przypadku osób, które nie za bardzo panują nad swoimi finansami i nie są za bardzo w stanie, wiecie, tak sobie tego podzielić, żeby na wszystko starczało, zacząć prowadzić budżet swoich finansów budżet domowy, w którym będziemy uwzględniać właśnie różne tego typu wydatki, jak między innymi wydatki na prezenty. Numer pięć. Dekoracje. No i to dekoracje, podobnie jak ubrania, też są taką kwestią dosyć indywidualną, tak? Jeżeli nie jesteśmy na bieżąco z kimś, jeżeli nie znamy bardzo gustu, bardzo dobrze gustu drugiej osoby, no to być może trudno będzie nam się wstrzelić właśnie w takim, z takim jakimś dodatkiem dekoracyjnym, który będzie pasował do wnętrza i do gustu danej osoby. Tak, bo to nie chodzi o to, żeby kupować cokolwiek, tak, o wybiorę sobie jakiś ładny wazon, bo podoba się on mi i gdzieś tam sobie go wstawi, tylko chodzi o to, żeby po prostu kupować przemyślane prezenty, które komuś się przydadzą, tak, no bo wydaje mi się, że o to właśnie chodzi, żeby w jakiś sposób em, ta osoba się z tego prezentu ucieszyła, miała z niego jakąś korzyść, czy to właśnie wizualną, tak, że będzie to ładnie wyglądało, czy użytkową, że będzie sobie tego mogła używać. Także jeśli chodzi o dekorację, to też wydaje mi się, że to jest taki dosyć nie, nie do końca pewny temat, jeżeli chodzi o prezenty, tak? Jest dużo opcji na prezenty, które można kupić, które są takie neutralne i o ile dobrze właśnie nie znamy gustu em, drugiej osoby, no to po prostu warto się wstrzymać z takimi dekoracjami na prezent. I ostatni punkt to są perfumy. Bardzo podobnie, tak? Jeżeli chodzi o perfumy, no to e, to jest bardzo indywidualna sprawa, e, czy komuś takie perfumy się spodobają, czy nie. I nawet jeżeli one będą kosztować, nie wiem, kilkaset złotych, no to możemy niestety, ale nie wstrzelić się w gust i e, będą to tak naprawdę zmarnowane pieniądze. Perfumy jako prezent generalnie mogłyby być całkiem dobrym pomysłem, ale oczywiście po wcześniejszej konsultacji, że tak powiem, tak? Czyli powiedzmy, planujemy kupić e, komuś jakiś prezent i pytamy, hej, planuję kupić Ci perfumy. Czy są jakieś, które chciałabyś dostać, bo nie chcę kupić takich, które Ci się nie spodobają. No na tej zasadzie, więc wtedy ok, ale jeżeli nie chcemy pytać, jeżeli to ma być raczej taki prezent niespodzianka, to ja bym się tutaj wstrzymała, no bo może się okazać, że po prostu ten prezent będzie nietrafiony, no i niestety, ale nie będzie używany. No a przecież nie o to chodzi. Oczywiście tych propozycji pewnie może być więcej, ale tak jak mówię, to był dosyć spontaniczny film, nawet sobie nie napisałam skryptu do niego, także tak na bieżąco wymyślałam. Dajcie w komentarzach znać, co według Was nie jest dobrym pomysłem na prezent, bo pewnie też takie macie. Ok, to by było na tyle. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!